Jest osiemnasta trzydzieści, Jarosław Lewandowski. Dzień dobry, zapraszam Państwa na główne wydanie Zbliżeń. Granica przekroczona.
Koronawirus nie odpuścił.
Szansą na pokonanie wirusa są szczepienia.
Najsłabiej, jeśli chodzi o zainteresowanie szczepieniami, jest w tej najmłodszej grupie, czyli najmłodszej grupie uprawnionej, czyli dwanaście dziewiętnaście lat.
Jutro kończy się spis powszechny.
W dniu trzydziestego września będziemy do dyspozycji Państwa do godziny dwudziestej czwartej.
Powinniśmy to traktować nie tylko w kategoriach jakiegoś przykrego obowiązku, ale w kategoriach takiego dołożenia się do, do budowania społeczeństwa.
Rzadki osiołek urodził się niedaleko Bydgoszczy. A zaczynamy od informacji o sytuacji pandemicznej. Po raz pierwszy od maja, jak podaje resort zdrowia, odnotowano ponad tysiąc, a dokładnie tysiąc dwieście trzydzieści cztery przypadki zakażenia koronawirusem SARS-CoV dwa w kraju. W regionie zachorowało trzydzieści osiem osób. O walce z pandemią rozmawiano podczas posiedzenia Rady do Spraw Ochrony Zdrowia w Belwederze. W spotkaniu uczestniczył prezydent Andrzej Duda.
Generalnie się udało.
Udało nam się przetrwać najtrudniejszy okres pandemii.
Mimo tego, że warunki były takie,
Tak prezydent R P Andrzej Duda podsumował ostatnie miesiące walki z koronawirusem.
nie mieliśmy do czynienia z taką sytuacją, żeby gremialnie zabrakło miejsc w szpitalach dla pacjentów. Nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby zabrakło komuś podstawowych środków ratujących życie, czyli choćby respiratorów. Nie mieliśmy takiej sytuacji, żeby dla kogoś brakło tlenu.
W Warszawie odbyło się posiedzenie Rady do Spraw Ochrony Zdrowia.
Mamy ponad trzysta dwadzieścia kilka laboratoriów, które są w stanie wykonać w ciągu doby ponad dwieście tysięcy testów. Także w każdej karetce w tej chwili są tak zwane testy antygenowe, gdzie pacjent może ten wynik otrzymać bardzo krótko, to jest piętnaście minut.
A możliwość wykonywania testów, jak pokazują statystyki, jest niezbędna. Według danych Ministerstwa Zdrowia po raz pierwszy od maja tego roku w kraju odnotowano ponad tysiąc zakażeń, dokładnie tysiąc dwieście trzydzieści cztery przypadki. W regionie w ciągu ostatniej doby na COVID dziewiętnaście zachorowało trzydzieści osiem osób. tysiąc pięćset osób jest obecnie hospitalizowanych w szpitalach w związku z koronawirusem SARS-CoV dwa, także w regionie.
Od okresu wakacyjnego w Szpitalu Wojewódzkim w Toruniu utrzymujemy dwadzieścia łóżek covidowych, osiemnaście z nich znajduje się w szpitalu zakaźnym, dwa respiratorowe w budynku na Bielanach I sytuacja w tej chwili wygląda tak, że siedemnaście z tych osiemnastu łóżek jest zajętych przez pacjentów covidowych, natomiast dwa łóżka respiratorowe pozostają wolne.
W województwie do tej pory zaszczepiło się w pełni ponad dziewięćset tysięcy osób. W Toruniu ponad sześćdziesiąt pięć procent uprawnionych do tego mieszkańców.
Najsłabiej, jeśli chodzi o zainteresowanie szczepieniami, jest w tej najmłodszej grupie, czyli najmłodszej grupie uprawnionej, czyli dwanaście dziewiętnaście lat. Tutaj cały czas liczymy na to, że to zainteresowanie będzie większe, bo te starsze grupy osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia czy siedemdziesiątego, tutaj jeśli mo-, jeśli mowa o seniorach, to tutaj mamy wyszczepienie na poziomie osiemdziesiąt procent.
A o szczepieniu dzieci i młodzieży przeciw COVID dziewiętnaście mówiła w rozmowie dnia profesor Sylwia Kołtan, krajowy konsultant do spraw immunologii.
Jako matka też nie do końca rozumiem, dlaczego mając tak świetne narzędzie, rodzice nie chcą z niego korzystać, bo szczepionki są naprawdę i bezpieczne, i skuteczne. Tak, one oczywiście mają swoje działania niepożądane, ale to się dotyczy niemalże każdego preparatu.
Natalia Kurowska, T V P trzy Bydgoszcz.
Zmieniamy temat. Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości zaproponował poprawkę do projektu zmiany ustaw podatkowych w ramach Polskiego Ładu. Poprawka zakłada wprowadzenie ulgi dla klasy średniej i dla osób prowadzących jednoosobową działalność gospodarczą oraz rozliczających się na skali podatkowej.
Ta poprawka założy, y, zrobi taką ulgę dla klasy średniej, y, czyli każdy, kto do trzynastu tysięcy złotych około y, ma dochodu, nie będzie stratny, y, niezależnie czy prowadzi działalność gospodarczą, czy jest na umowie o pracę. Czyli mówiąc najprościej, jeżeli jesteśmy na skali podatkowej, to niezależnie czy, czy mamy J D G i jest, jesteśmy w taki sposób, czy mamy umowę o pracę, możemy być pewni absolutnie, że do trzynastu tysięcy złotych około nie stracimy nie, nie, na, na, na tych zmianach. Do sześciu tysięcy zyskamy jeszcze. To będzie około kilkaset tysięcy osób, które prowadzą działalność gospodarczą, to już wiemy, ale część pewnie, bo wraz z nowym rokiem będzie można przecież zmienić, część pewnie przejdzie z liniówki też na skalę podatkową.
To już ostatnie godziny, by wziąć udział w Narodowym Spisie Powszechnym Ludności i Mieszkań. Do tej pory spisało się ponad dziewięćdziesiąt osiem procent właścicieli mieszkań. Jutro do północy rachmistrzowie będą czekać na respondentów, między innymi w Urzędzie Statystycznym w Bydgoszczy. Spisać można się także przez internet oraz telefonicznie.
Wpisujemy na przykład imię, nazwisko.
Telefony nie przestają dzwonić. W ostatnich godzinach Narodowego Spisu Powszechnego rachmistrzowie mają pełne ręce roboty. Ci, którzy wykonanie obowiązku spisowego zostawili na ostatni moment, często muszą uzbroić się w cierpliwość.
Nie mogę się od czterech dni dodzwonić. Wczoraj byłem sto osiemdziesiąty szósty w kolejce. I wczoraj w telewizji powiedzieli, że tutaj można się spisać i dlatego tu przybyłem.
Dlatego ostatniego dnia badania wiele punktów spisowych w urzędach miast i gmin będzie otwartych do północy. Spisać można się także w Urzędzie Statystycznym w Bydgoszczy.
W dniu trzydziestego września będziemy do dyspozycji Państwa do godziny dwudziestej czwartej, gdzie rachmistrzowie będą wspomagać, pomagać w spisaniu się.
Bez kolejki i bez wychodzenia z domu formularz spisowy można wypełnić na stronie spis kropka gov kropka p l.
To jest ostatnia, ostatnia chwila, aby rzeczywiście zdecydować się na spisanie, a ostrzegamy, że brak takowego spisu grozi karą grzywny do pięciu tysięcy złotych.
Do tej pory w regionie złożono ponad sto takich wniosków. Obowiązku spisowego nie wypełniło jeszcze około dwóch procent właścicieli mieszkań. Najgorzej sytuacja wygląda w Bydgoszczy i w Toruniu. Najchętniej spisują się mieszkańcy powiatów włocławskiego i rypińskiego. A jak przekonują specjaliści, udział w spisie to nie tylko obowiązek.
Powinniśmy to traktować nie tylko w kategoriach jakiegoś przykrego obowiązku, ale w kategoriach takiego dołożenia się do, do budowania społeczeństwa i usług społecznych, bo spisy powszechne dostarczają wielu danych potrzebnych do projektowania usług społecznych.
Dane pozwolą między innymi zaplanować lokalizację nowych przedszkoli, szkół czy szpitali.
Jak się zmieniają struktury ludności pod względem płci, pod względem wieku, pod względem struktur społeczno-ekonomicznych, struktur zawodowych. Jakże my mamy na przykład planować rozwój jakiegoś szkolnictwa czy, czy, czy oświaty, jeśli nie wiemy dokładnie, czego nam potrzeba.
Zebrane informacje pokażą także, jak kształtuje się polityka migracyjna.
W naszym województwie już pojawiają się takie gminy, w którym spisaliśmy więcej niż sto procent osób, czyli jakby dane z rejestru wskazywały, że tych osób powinno być mniej, a według spisu jest ich więcej. To jest być może pokłosie działań związanych z kształtowaniem swojej ścieżki zawodowej, czyli jeżeli znajdziemy pracę w innej miejscowości, po prostu się tam przenosimy.
Czas na wzięcie udziału w badaniu mija w czwartek, trzydziestego września. Błażej Karczmarczyk, T V P trzy Bydgoszcz.
To jest główne wydanie zbliżeń, co jeszcze dzisiaj w naszym programie? Osoby niesłyszące obchodzą swój dzień. Nagrody i wyróżnienia dla innowatorów. Mateusz O., któremu grozi do piętnastu lat więzienia, nie jest już radnym Sępólna Krajeńskiego. Wcześniej przestał także pełnić funkcję przewodniczącego Komisji Skarg, Wniosków i Petycji, a dwudziestego piątego września złożył mandat radnego.
Mateusz O. przebywa w areszcie i grozi mu do piętnastu lat pozbawienia wolności. W sierpniu został odwołany z funkcji przewodniczącego Komisji Skarg i Wniosków. Został także wykluczony z klubu radnych Przymierze Społeczne dla Krajny.
Po otrzymaniu tego, tej prośby od, od radnego sprawa zostaje przekazana do Komisarza wyborczego w Bydgoszczy.
Prokuratura rejonowa w Tucholi postawiła mu trzy zarzuty. Pierwsze przestępstwo, jakie miał popełnić polityk, to uprawa i wytwarzanie środków odurzających.
Kolejne przestępstwo, które zarzucono panu Mateuszowi O, to jest przestępstwo, które polegało na sprzedaży tychże środków odurzających. I trzecie z przestępstw, które miał popełnić były radny Mateusz O, to jest przestępstwo kradzieży energii elektrycznej.
W tej chwili przygotowywany jest akt oskarżenia. Nadal nie wiadomo, kiedy odbędą się wybory uzupełniające do Rady Miasta. Bartosz Stelmasik, T V P trzy Bydgoszcz.
W Turze w powiecie nakielskim odsłonięto tablicę upamiętniającą dawny obóz jeniecki z lat drugiej wojny światowej. Stalag funkcjonował tylko przez rok, ale obejmował swoim zasięgiem większą część miejscowości.
Ponad cztery tysiące jeńców, głównie brytyjskich, ale także francuskich i serbskich, przetrzymywano w obozach rozproszonych w regionie w czasie drugiej wojny światowej. Część z nich przebywało w miejscowości Tur, zlokalizowanej dziesięć kilometrów od Szubina. W obozie funkcjonującym w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego Niemcy więzili głównie brytyjskich szeregowców i podoficerów.
W samym Turze w obozie przebywało maksymalnie kilkuset, najprawdopodobniej około pięciuset jeńców na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, więc był to tym samym jeden z najmniejszych w ogóle stałych obozów jenieckich w latach drugiej wojny światowej.
Kwatery jenieckie obejmowały starą mleczarnię. Na terenie obozu znajdowały się także kantyna, sala gier oraz niewielka czytelnia.
Mieli plac ustawiony tam do gry w ringo. To taki stół jak do ping-ponga i w tym grali całymi dniami bez przerwy.
Pod koniec tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w październiku jeńcy przeniesieni zostali między innymi do Stalagu w Poznaniu, a tereny obozów przekształcone zostały w wytwórnię łożysk. Mimo upływu lat pamięć o żołnierzach przetrwała. W tym miejscu odsłonięto tablicę pamiątkową.
Dzięki rodzinom byłych jeńców tego obozu w Turze udało nam się pozyskać bardzo ciekawe, oryginalne fotografie oraz ich pamiętniki, które stały się podstawą do tej opowieści o dość krótkiej historii tego obozu jenieckiego.
Głównym celem to było, żeby przedstawić mieszkańcom i upamiętnić jeńców, którzy tutaj byli w roku czterdziestym czterdziestym pierwszym.
Tablica została sfinansowana ze środków powiatu nakielskiego w ramach grantu pod nazwą Kultura i Sztuka dwa tysiące dwadzieścia. W planach jest także powstanie dwóch murali, jeden z nich nawiązywać ma do Stalagu.
trzydziestotrzyletnia bydgoszczanka, mama sześciorga dzieci, choruje na raka. Mąż kobiety od września musiał zrezygnować z pracy i zająć się opieką. W pomoc rodzinie zaangażowali się bliscy. Otwarto zbiórkę pieniędzy na leczenie kobiety.
Magdalena Sobecka jest matką sześciorga dzieci. Tuż po narodzinach najmłodszego syna życie rodziny Sobeckich wywróciło się do góry nogami. Kobieta choruje na nowotwór piersi z przerzutami do wątroby. Chemioterapia, wizyty w szpitalach, a przy tym opieka nad dziećmi to dla niej codzienność. Rodzina jednak się nie poddaje i może liczyć na wsparcie bliskich.
Mamy pomoc wielu ludzi, naprawdę wielu ludzi, którzy, którzy sami się zgłaszają i, i proponują pomoc, czy to w momencie, kiedy my musimy jechać do szpitala, żeby zostać z dzieciakami, czy, czy nawet takie po prostu przyjść i, i po prostu coś pomóc w domu.
Pomagają również inne osoby. Przyjaciele państwa Sobeckich rozpoczęli zbiórkę pieniędzy. Na walkę z chorobą wpłacono ponad sto czterdzieści tysięcy złotych.
Niesamowita dobroć i niesamowite serce, które no, nas bardzo głęboko porusza. No, moja żona bardzo jest poruszona. Myśmy wczoraj spędzili dzień, co prawda, w szpitalu na kroplówkach, ale naprawdę jesteśmy głęboko poruszeni tym, co, co się dzieje wokół tej sprawy i wokół nas. Wielu ludzi tutaj wsparcie duchowe nam, nam oferowało swoje modlitwy.
Ja myślę, że rzeczywiście takie akcje, taka aktywność prospołeczna, proobywatelska, ona też buduje silne więzi społeczne w naszych współczesnych zbiorowościach.
Rodzinie można pomóc, wpłacając pieniądze na konto zbiórki na portalu Się Pomaga.
Niemal pół miliona Polaków ma kłopoty ze słuchem. Osoby głuche i niedosłyszące w ostatnią niedzielę września obchodziły swoje święto. Z tej okazji w Kujawsko-Pomorskim Specjalnym Ośrodku Szkolno-Wychowawczym numer dwa w Bydgoszczy zorganizowano festyn. Celem obchodów jest zwrócenie uwagi na osiągnięcia osób głuchych oraz na problemy, z jakimi na co dzień się spotykają.
Są symbolem osób głuchych, bo same nie słyszą odgłosów otaczającego je świata. Motyle są częstymi gośćmi na boisku ośrodka szkolno-wychowawczego numer dwa w Bydgoszczy. To placówka, która przygotowuje osoby niesłyszące i niedosłyszące do życia w społeczeństwie.
Czyli kontaktowania się z innymi. Czasy się zmieniły na korzyść osób niesłyszących. Proszę pamiętać, że kilkadziesiąt lat temu był, był to faks. Faksem mogli się porozumiewać ludzie, którzy nie słyszeli albo przy pomocy osób słyszących.
Dzięki postępowi technologicznemu możliwości jest więcej. To między innymi wideorozmowy czy es em esy. Coraz więcej osób posługuje się również językiem migowym.
Ma dziesięć lat.
A ten polega nie tylko na odpowiednim ułożeniu dłoni. Istotne jest również między innymi położenie tułowia, odchylenie głowy, mimika, spojrzenie czy kierunek i tempo ruchu.
Tutaj też był duży przełom, że ten język migowy zaczął, zaczął być wprowadzany do urzędów, do szpitali i tak dalej. Ostatnio miałem właśnie taką sytuację, że osoba niesłysząca miała kontakt z lekarzem, ten lekarz znał język migowy i, i, i to dużo, dużo ułatwiło jakby tą komunikację.
Coraz łatwiej jest także osobom niesłyszącym znaleźć zatrudnienie.
Nie jest to problem, za granicą też się jakoś dogada, także myślę, że młodzież teraz jest przez środki masowego przekazu otwarta i nie jest problem.
W ośrodku młodzież przygotowywana jest między innymi do pracy w branży elektronicznej, hotelarskiej czy gastronomicznej.
Przyszłam do szkoły, żeby właśnie się nauczyć e, jako kucharz, żeby tak właśnie się tego czegoś nauczyć, co szkoła mnie nauczyła. E, może kiedyś pójdę do restauracji, żeby gotować, może będę jakaś pomocniką.
A w wolnym czasie mogą śpiewać, tańczyć, grać na instrumentach czy oglądać telewizję, w tym także T V P trzy Bydgoszcz, która w każdą sobotę emituje specjalne wydanie serwisu informacyjnego Zbliżenia dla osób niesłyszących. Bydgoszcz, Monika Komisarek.
I kolejne tematy. W Toruniu nagrodzono najlepszych przedsiębiorców i naukowców z całego kraju. Wczoraj odbyła się uroczysta gala Forum Inteligentnego Rozwoju. W trakcie wydarzenia wyróżniono także badaczy i inwestorów z regionu.
Tworzeniem pianek poliuretanowych naukowcy z Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy zajmują się już od kilku lat. Wszystko dla dobra środowiska.
W naszym przypadku y, mówimy, że jest to biopoliol, ponieważ źródłem jego otrzymania jest olej z nasion gorczycy. Poliol zastosowany następnie do otrzymywania y, pianek poliuretanowych, czy to sztywnych, czy elastycznych, pozwoliło nam zwiększyć podatność na biodegradację tych materiałów.
Rozwiązania stosowane przez bydgoskich naukowców zostały docenione podczas gali Regionalnego Forum Innowacji. Wyróżniono podczas niej liderów innowacji Pomorza i Kujaw, a także wręczono certyfikaty Innowacyjna Marka Regionu.
Robimy wszystko, żeby rozwijała się innowacja w naszym regionie. To jest bardzo długa droga. Myślę, że bardzo ważnym etapem myślenia naszego o innowacji będzie powołanie, właściwie jest już powołanie Centrum Naukowo-Badawczego imienia Jana Czochralskiego. Tam będziemy dbali o to, żeby odkrycia, czy może wynalazki, czy innowacje trafiały do codziennej praktyki.
Najważniejsze jest to, co staramy się promować podczas tego forum, czyli przekonanie przedsiębiorców do tego, żeby korzystać z tych dobrodziejstw i zdobyczy techniki, czyli żeby przeprowadzać automatyzację, procesy automatyzacji, robotyzacji, digitalizacji w przedsiębiorstwach.
Takie rozwiązania promowano również podczas Forum Inteligentnego Rozwoju, które po raz pierwszy odbyło się w Toruniu. Najlepszych przedsiębiorców i naukowców z całego kraju uhonorowano Polską Nagrodą Inteligentnego Rozwoju oraz Nagrodą Naukowiec Przyszłości.
Patrzymy, jak te projekty mogą zrewolucjonizować naszą przyszłość, jak mogą wpłynąć na konkretne dziedziny naszego życia, na naszą gospodarkę.
Podczas wydarzenia przyznano także odznaczenie specjalne, które trafiło do profesora Bogusława Buszewskiego, specjalisty w dziedzinie chemii analitycznej. W trakcie forum uczczono dorobek toruńskiego naukowca uroczystym benefisem.
dwadzieścia sześć lat w Toruniu pracuję. Zbudowałem katedrę, zbudowałem zespół młodych ludzi, czterdziestu sześciu doktorów wychowałem, więc no, mam się z czego cieszyć i mam satysfakcję z tego, co zostało zrobione.
Profesor Bogusław Buszewski we wtorek otrzymał także honorowe medale od władz Torunia i województwa. Toruń, Olga Taraszka.
Czas na informacje sportowe, Artur Onacki.
Dzień dobry. Jeden dzień pozostał do pierwszego meczu ligowego siatkarzy B K S Wisła Proline Bydgoszcz. Po niemal dwóch miesiącach przygotowań drużyna rozpocznie nowy sezon Tauron pierwszej ligi. Przed inauguracją rozgrywek bydgoszczanie wzięli udział w kilku turniejach. Wygrali we wrześniu, zajęli czwarte miejsce w Tomaszowie Mazowieckim, trzecie u siebie w turnieju Enea Volleyball Bydgoszcz Cup, a jutro o dwudziestej trzydzieści bydgoszczanie podejmą B B T S Bielsko-Biała, co ważne, po raz pierwszy od półtora roku przy obecności kibiców na trybunach. Więcej na ten temat i inne informacje sportowe w serwisie o dwudziestej pierwszej czterdzieści.
Para osiołków z krainy Dolnej Wisły, Lulu i Dyzio, po trzech latach starań doczekała się potomka. Owoc ich miłości przyszedł na świat w sobotę. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie fakt, że osiołków czystej e, krwi rasy Poitou żyje na świecie niespełna dwieście.
Pociecha samiczki Lulu i samca Dyzia to chłopczyk. Jest zdrowy i pełen energii, czego od samego początku daje wyraz radosnym brykaniem po stajence. Osioł rasy Poitou to jeden z największych, najpotężniejszych i najrzadziej spotykanych osłów na świecie. Znakiem rozpoznawczym zwierzęcia jest bujna i gęsta sierść, a także sterczące uszy. Ciąża samicy trwa aż trzynaście miesięcy, a po urodzeniu oślęcia charakteryzuje duża masa ciała. Nie ma możliwości, by podczas porodu urodziło się więcej niż jedno zwierzę. To właśnie dlatego populacja jest naturalnie ograniczona, a narodziny osiołka Poitou w każdej hodowli są prawdziwym świętem. Tak było i w krainie Dolnej Wisły. Gospodarze do samego końca nie wiedzieli, czy się uda. Kujawsko-pomorski klimat posłużył jednak zwierzętom. Co ciekawe i warte podkreślenia, osiołków czystej krwi rasy Poitou żyje na świecie niespełna dwieście. Osiołek nie ma jeszcze imienia. To zostanie wybrane w konkursie, który dla Państwa zorganizowaliśmy. Wystarczy wejść na Facebooka T V P trzy Bydgoszcz i pod postem z osiołkiem zostawić swoją propozycję. Pomysłodawca najciekawszego imienia, które wybiorą gospodarze, otrzyma darmowe wejścia do krainy Dolnej Wisły. Konkurs potrwa do piątku pierwszego października do godziny dwunastej. Wioleta Czarnomska, T V P trzy Bydgoszcz.
Czas na informacje o pogodzie, Dagmara Moranowska.
Dzień dobry. Wrzesień pożegna się z nami dość chłodną pogodą. Tej nocy nad naszymi głowami będzie przemieszczał się front atmosferyczny, który oprócz chmur i opadów deszczu niestety przyniesie nam także spadek temperatury. Dodatkowo w nocy powieje silniejszy, a momentami nawet porywisty wiatr. Na termometrach w nocy od dziesięciu do jedenastu stopni. Jutro po przejściu frontu w naszym regionie będzie już zdecydowanie więcej pogodnego nieba i więcej słońca, ale na termometrach niezbyt wysoka temperatura od czternastu do piętnastu stopni. Natomiast żeby nie zostawiać Państwa z tak chłodnymi informacjami, to powiem, że początek października zapowiada się wyjątkowo słonecznie i ciepło. W weekend temperatura wskazywać może nawet dwadzieścia stopni. A na szczegóły prognozy pogody zapraszam już za moment. Do zobaczenia.
Teraz kończymy wieczorne wydanie zbliżeń o dwudziestej pierwszej trzydzieści. Do zobaczenia.